Dobra, słuchajcie, druga część o tym sterowniku. Pokażę wam kilka ciekawych rzeczy, jak tak mniej więcej zdiagnozować sobie taki sterowniczek, czy ma na przykład sprawny C P U. Słuchajcie, ja jestem już po wylutowaniu hot airem tutaj tego układu, który był usmażony. Jak widzicie, już go nie ma. Jest też kondensatory, wszystkie trzy są wylutowane. Jak widzicie, tu mam wpięty minus od zasilacza serwisowego. Wylutowałem dodatkowo ten rezystor, który tutaj był, bo i to nie był i tak od... Yy, no nie był oryginalny po prostu, już widzę po rozmiarach, był o wiele mniejszy. Oryginalny, jeżeli tutaj Ninebot montuje zerowy yy, rezystor, to jest pewna wielkość, nie pamiętam dokładnie jak to się nazywa, zero przecinek sześć coś tam, coś tam. I po prostu to był zero chyba ten jeszcze mniejszy, zero przecinek trzy czy jakoś tak. Są rozmiary rezystorów, można sobie sprawdzić. Także tutaj ktoś na pewno rezystor lutował. No i słuchajcie, kwestia jest taka, sprawdzamy najpierw sobie C P U. Czy po dostaniu zasilania on będzie jakoś działał. Będzie to pojawi-, objawiało się tutaj miganiem tej diody, ogólnie tutaj sekcji C P U. Słuchajcie, żeby to zrobić, ustawiamy sobie pięć wolt. pięć wolt na zasilaczu serwisowym sobie ustawię. Ok, jest pięć wolt. Ustawię sobie, słuchajcie, nawet pół ampera, żeby w razie W nic się nie wydarzyło wielkiego. Pół ampera ustawionego i teraz patrzcie się na to. Płyta jest tutaj, mamy, ja sobie muszę pod mikroskop dokładnie zobaczyć, który to był kondensator. Ok, mam. Dobra, to jest do plusa, tutaj idzie ten kondensator, czerwony kabelek, ok. I teraz patrzcie, ja dotknę sondą, gdzie mam podłączone pięć wolt i zobaczcie, co się dzieje. Objawia się to tym, że C P U ma komunikację, z, pokazuje nam tam pewnie jakiś błąd, czy nie jest podpięta koło, hala, bateria i tak dalej. No i tu już możemy sobie sprawdzić, że tą część C P U mamy sprawną. I teraz patrzcie na to. Teraz, żeby sobie sprawdzić Ten układ, który wylutowałem, on zarządza właśnie przełączaniem tutaj napięcia na tą ceweczkę, która daje właśnie dalsze zasilanie na ten układ pięć, na ten pięć wolt. Tutaj jest taki też układzik, układzik, który właśnie stabilizuje do tych pięciu wolt. I zobaczcie, co się stanie, jak ja ustawię teraz na zasilaczu dwanaście wolt. Od tylu tam było napisane w nocie katalogowej, że ten układ niby startuje, nie? W sumie, w sumie nawet nie, no dobra, dwanaście wolt niech będzie. dwanaście wolt i teraz ja się podepnę tutaj przed tą cewką tymi dwunastoma woltami. Zobaczcie. Sterownik no działa, tak? I teraz jest ta sytuacja, o której, którą opisywał ten gościu na Reddicie, że mu się spalił właśnie ten układ tutaj. No i co zrobił? <laughs> No zrobił coś takiego, że na płytce zamontował przetwornicę step down, która mu z tych tutaj wejścia od baterii trzydziestu tam sześciu do czterdziestu dwóch wolt, jak wiemy, ma, jest zakres, zmieniała tam na, nie wiem, on tam pisał piętnaście wolt? Na piętnaście wolt podpiął się chyba pod kondensator, z tego co pamiętam. Tu jakbym się nawet dotknął teraz nóżki do kondensatora, zobaczymy, czy wystartuje. Wystartuje też. Także on się podpiął do kondensatora. No i pisał, że po podłączeniu do takiego sterownika wszystkich tutaj elementów, jak koło, hal, yy, wyświetlacz, hulajnoga mu działała. Jeszcze tam coś pisał o tym rezystorze tutaj, który jest właśnie koło tego złącza od wyświetlacza. Ja mam wylutowany ten rezystor, także teraz nawet jak mam podpięty wyświetlacz, to on mi się nie włączy, bo jest przerwa, tak? Nie będzie miał zasilania tutaj na, na, na wyświetlacz. Także słuchajcie, druga część, taka dosyć ode mnie ciekawa informacja dla Was. Najpierw sprawdzacie sobie C P U tutaj, czy jest sprawny. Jeżeli macie sprawny, no to jest już fajnie, bo jednak C P U to C P U. No i potem sobie patrzycie tą dalszą sekcję, tak? Jeżeli tutaj się w-, podłączycie na tych nawet kondensatorach i wam się tutaj zaświeci, to znaczy, że to zasilanie dalej idzie ok.
No a problemem tak naprawdę jest ten układzik, tak? Który właśnie gdzieś tam po przepalaniu robi jakieś zwarcie. Bo zobaczcie, nawet teraz wam coś pokażę. Pamiętacie, wtedy tutaj ta płytka piszczała, jak ja dotykałem tego kondensatora koło tego układu. I zobaczcie, teraz daję do minusa. Dotykam tego kondensat-, kondensatora, który jest na wejściu in, czyli tego układu. I co? Nic nie piszczy. Teraz dotknę nóżki masowej kondensatora, powinno piszczeć. Piszczy. Czyli tu jest minus kondensatora. Także słuchajcie, no widzicie, po wylutowaniu tego całkowicie wszystko ustępuje. Wiadomo, o co chodzi. Jeżeli uda mi się taki układ dostać, no chciałbym go jakoś w miarę szybko. Mógłbym wylutować na przykład z jakiejś płytki, tak, ze sterownika. Ale nie, nie chcę się tak bawić. Chcę po prostu mieć sprawny technicznie w stu procentach układ, który wiem, że jest nowy, który wiem, że jak wlutuję, to powinien działać. No i wtedy sp-, zrobimy taką weryfikację, czy po wymianie takiego układu płytka oży-, ożywa, tak? Bo teraz nawet jeszcze jeden wam pokażę na koniec eksperyment, test. Postawię na w-, zasilaczu trzydzieści sześć woltów. trzydzieści sześć woltów, słuchajcie, jest trzydzieści sześć woltów. I zobaczcie, ja teraz podepnę się. Tylko to trzeba teraz bardzo uważać, bo to już trzydzieści sześć woltów leci, także minus do minusa. I teraz patrzcie, ja tutaj dotykam plusa. I wiecie, co będzie? Nie zapali się tutaj ta dioda od procesora, ponieważ, no wiadomo, ten układ jest uszkodzony, nie zarządza jakby przełączaniem tych napięć. I dotknąłem zero amperów, nic, zero, nul. Dobra, wyłączę dla bezpieczeństwa zasilacz, żeby mi się gdzieś krokodylki nie zwarły przy okazji. I tyle, druga część. Trzecia część. Chciałbym, żeby była o tym, jak już tutaj ten układ wlutowuję i sprawdzamy sobie razem wszyscy, czy taki sterownik yy, dostanie drugie życie. Jeżeli dostanie Picobello, Picobello Fantastico, dziesięć sztuk na AliExpressie, trzydzieści cztery złote, plus tam jakaś drobna wysyłka. Także myślę, jest o co walczyć, bo tych sterowników jeszcze w kolejce czeka sześć sztuk. To jest drugi. Drugi z siedmiu, także jeszcze sześć sztuk do naprawy. Nie wiem jeszcze, co jest dokładnie z tamtymi. Po prostu będę brał pojedynczo, kręcił filmik, patrzył, co jest mniej więcej tutaj uszkodzone i wy razem ze mną coś może przy okazji yy, odkryjecie, dowiecie się. Ja też się uczę, ja nie jestem jakimś yy, profesjonalistą, jestem totalnym kuźwa amatorem, palący yy, suwmiarki <laughs> przy okazji.
Będziecie wiedzieli, o co chodzi, niektórzy z was. Także kurde. I tu jeszcze taka ciekawostka jest. Chciałbym taki układ dostać do tego tutaj yy, sterownika, tylko że ten już jest troszeczkę inny. Tu jest wersja, mówię, E S C dwa Driver, rewizja dwa zero, zielona płytka, no ale tutaj układ jest ośmionóżkowy, także troszeczkę inny. Tu jest dziesięć, tu jest ośmio. No ale gdzieś wyrwać takie części, kurde. Żeby to było można gdzieś normalnie kupić w Polsce bez problemu z dostawą na przykład za dwa trzy dni, tak? To by było zarąbiście. Na mauser kropka p l niestety są te układy, ale niedostępne. Na zamówienie? Na zamówienie nie wiem, musiałbym się pytać ich, pisać i tak dalej. Także dobra, ja na tym zakończę dzisiejszy filmik, druga część, dziesięć minut. Pozdrawiam.